Cześć wszystkim, z tej strony Kamil Józefowski, który znajduje się obecnie, słuchajcie, w mikrodomku, który właśnie powoli zaczynam wykańczać. Co mam na myśli powoli? Jak widzicie, zrobiłem już tapicerkę, taką lekką, tu będzie też funkcja spania, ale dzisiejszy odcinek będzie całkiem o czymś innym. Dzisiejszy odcinek będzie nie o porażkach, aczkolwiek będzie związany z tym, kiedy przechodzimy trudne chwile. Ja podzielę się z Wami w tym momencie, jakie ostatnio ja przechodziłem trudne chwile. I pomyślałem sobie, że warto byłoby się tym podzielić i warto byłoby też posłuchać tego, jak Wy to rozwiązujecie, jak Wy pracujecie w momentach, kiedy naprawdę wszystko się sypie. Zanim przejdę do meritum, moi drodzy, muszę Wam powiedzieć, że zawsze w życiu są osoby, na które można liczyć. Ja na szczęście mam nie jedną taką osobę, a nawet więcej. Nie będę mówił, kto to jest, ale to są moi bracia, kuzyni tak naprawdę, którzy zawsze w momentach, kiedy walą się różne rzeczy w moim życiu, zawsze mogę na nich liczyć. Otóż, moi drodzy, przechodzę teraz do meritum tego odcinka tak naprawdę, bo chodzi o to, planowałem zrobić, słuchajcie, zbiórkę pieniędzy na działkę, po to, aby tą działkę potem przeznaczyć na cele społeczne. Po to, aby wszyscy Polacy, nie tylko Polacy nawet, ale wszyscy turyści, którzy znajdują się, będą w województwie małopolskim, mogą skorzystać z pięknej działki. Już nie będę mówił o jakie ma walory, to możecie zobaczyć pewnie w poprzednim odcinku. Ale głównie chodziło o to, aby zrobić coś innego, nie tylko dla siebie, słuchajcie, bo jak wiecie doskonale, ci co z Was, co handlują nieruchomościami, domkami czy tam działkami, wiedzą o tym, że kupujemy pewną rzecz, żeby ją sprzedać i na niej zarobić. Jednakże są momenty w naszym życiu, w moim życiu, kiedy tak naprawdę pieniądze nie odgrywają pierwszej roli. Więc pomyślałem sobie, że fajnie byłoby zrobić coś innego i pomyślałem sobie również, że zrobię to z kimś, kto też ma taki pomysł, takie podejście jak ja. Krzysztof, jeśli to oglądasz, to na pewno wiesz, że mówię o Tobie. Otóż z Krzysztofem chcemy taką działkę, znaczy chcemy odzyskać pieniądze, aby tą działkę właśnie potem spożytkować w takich celach i w taki sposób, aby wszyscy mogli z tego korzystać. Ale nie robię teraz tego w tej chwili, ponieważ sytuacja, mówiąc wprost, naszej firmy, mojej firmy, naszej firmy można powiedzieć, troszeczkę się zmieniła. Wynika to z faktu, że bank, nie powiem jaki, bo to nie jest ważne, ale bank, moi drodzy, wypowiedział nam umowę kredytu obrotowego i to tak naprawdę nastąpiło przez głupi błąd, nie mój. Niestety muszę powiedzieć otwarcie mojego wspólnika, który nie zauważył albo nie wiedział, że znajduje się w BIK-u i bank, jak analizuje tak naprawdę wspólników czy udziałowców przy kredytowaniu czy tam przy finansowaniu pewnych inwestycji, bierze to pod uwagę. Mój wspólnik niestety nie dopatrzył się tego i nie wiedział może jakie będą z tego tytułu komplikacje. Ja niestety już wiem.
I muszę Wam powiedzieć, że nie mam do pretensji do wspólnika, absolutnie, bo znajduje się teraz też w trudnej sytuacji, musiał wyjechać i nie ma go w tej firmie. I pomyślałem sobie, że w momencie nawet kiedy nie nad wszystkim mamy kontrolę, bo ja <laughs> nad tym kredytem nie miałem kontroli, w sensie takim, w sensie opiniowania tego kredytu, ponieważ no to o tym decyduje bank. Chcąc nie chcąc, ten kredyt obrotowy, który mam w firmie, w spółce, został tak jakby zamknięty albo cofnięty. I ja teraz muszę po prostu jak najszybciej spłacić dosyć duży kredyt, słuchajcie, bo to jest kilkaset tysięcy złotych. I w momencie, kiedy, słuchajcie, planujemy sobie, ja odniosę się do siebie, będzie znacznie prościej. Odnośnie kiedy planowałem sobie warehouses, dokończenie domków, potem dzierżawa ziemi i w ogóle rozwój firmy w tym kierunku jeszcze, no jest naprawdę, było mnóstwo takich rzeczy, które chciałem zrobić. W momencie, kiedy ten kredyt został cofnięty albo zamknięty, znalazłem się w bardzo trudnej sytuacji, bo na szczęście, słuchajcie, jak wiecie, to jest spółka, którą prowadzę, to jest podmiot gospodarczy, który tak naprawdę, którego właściciele czy zarząd odpowiada do określonej kwoty, wartości. I pomimo tego, że mam w swoim życiu rozdzielność majątkową, bo już wiele, wiele, 3 lata temu tak naprawdę, czy 4? 3 chyba, zrobiłem sobie z moją żoną rozdzielność majątkową, wiedząc o tym doskonale, że może się zdarzyć sytuacja, w której nie do końca, nie z mojej winy, coś może się posypać. Są to takie momenty, słuchajcie, w naszym życiu zawodowym, kiedy po prostu biznes nie wypala. Mhm. I o ile, wiecie, jak po prostu się przewracacie w tym momencie, mówiąc kolokwialnie, czyli upadacie, to jedni mogą zostać tam na tej podłodze, czy na tym gruncie, czy na tej ziemi, a inni, słuchajcie, mogą po prostu podnieść się i zastanowić się dosyć głęboko i mocno, co możemy zrobić, co mogę zrobić, aby tą sytuację wyprostować. Otóż, wiedząc o tym, że ten kredyt już będzie, słuchajcie, zamykany, poszedłem do drugiego banku, w którym też mamy konto, zapytałem się, czy mogę wziąć kredyt hipoteczny pod zastaw nieruchomości w Borach Tucholskich, którą buduję, wartą teraz 400 tysięcy. Ale że chcę ją sprzedać za znacznie więcej, to nie do końca było to dla mnie ok. Ale i tak bank, do którego się udałem, nie był skłonny tak od razu analizować mnie pod tym kątem. To ta procedura trwałaby pewnie z miesiąc albo z ponad miesiąc czasu. Więc słuchajcie, zadzwoniłem też do swoich znajomych, którzy są w dobrej sytuacji finansowej, pytając ich, czy po prostu mogliby pomóc. I muszę Wam powiedzieć, że nikt, oprócz dwóch osób, o których Wam wspomniałem na początku tego odcinka, Nie chciało mi, że tak powiem, wiecie, wyciągnąć do mnie dłoni. I ja nie mam do nikogo pretensji, słuchajcie, ale uczy mnie to nadal, że w momentach, kiedy potrzebujemy pomocy, wsparcia i tak dalej od innych osób, widzimy dokładnie, kto jest tą osobą, kto jest naszym przyjacielem, kto jest naszym kolegą, a kto jest tylko znajomym. Więc ja i tak tą sytuację, słuchajcie, wyprostuję, jestem o tym przekonany. Są na to odpowiednie narzędzia, odpowiedni ludzie, odpowiednie firmy, które się zajmują takimi sytuacjami. I teraz ja, wiedząc już to wszystko, słuchajcie, o tej rozdzielności majątkowej, o tej restrukturyzacji, o windykacji, jak to się odbywa, jakie są procedury, co mogę zrobić, aby to wstrzymać, jak się dogadać z tymi bankami i tak dalej. Więc słuchajcie, to jest też dobra nauka chyba też dla Was, może być, bo jak już się dogadam z tym bankiem, a dzisiaj jest niedziela, jutro będę do nich dzwonił, to wtedy dam Wam znać, jak to wyglądało tak naprawdę. W tej chwili dalej, wiecie, no, mając inwestycję wartą kilkaset tysięcy w Borach Tucholskich, kończąc Tiny House'a wartego ponad 100 tysięcy, potrzebuję jeszcze trochę finansowania, ale już wiem, jak to zrobić, aby po prostu dokończyć te tematy. Nie będę dzisiaj o tym mówił, bo to jest troszeczkę inny odcinek i troszeczkę inna tematyka. Skąd wziąć finansowanie na coś, co chcielibyśmy skończyć, a tego finansowania nie mamy. Fizycznie, my. Jak wiecie, teraz nawet bank nie będzie chciał tego finansować. Więc przejdę do, że tak powiem, do innych rzeczy, które chciałem w dzisiejszym odcinku powiedzieć. Otóż, moi drodzy, myślę tak naprawdę, że zawsze warto mieć czas, spokojny czas na to, aby to wszystko przemyśleć. I ja tego czasu miałem dosyć sporo. Nie ukrywam też, że to nie było łatwe, słuchajcie, ale nauczyło mnie kolejnych rzeczy, kolejnych sytuacji, kolejnych rozwiązań, kolejnego myślenia innego. I tak sobie pomyślałem, że w tym momencie, kiedy wszystko dzieje się świetnie, jest ok. Ale kiedy wszystko się sypie, kiedy nie jest ok, warto też o tym mówić, dlatego że wyciągamy z tego wnioski, dlatego że uczymy się na swoich błędach, dlatego że pokazujemy w ten sposób, że nie wszystko jednak wzięliśmy pod uwagę. To są czynniki, na które ja nie miałem wpływu, słuchajcie. Nawet jakbym chciał to zmienić teraz, to nie jestem w stanie po prostu. Jest sytuacja, że ktoś jest w biku, jakieś pierdoły naprawdę, jakieś niewielkie kwoty, o które są już praktycznie chyba teraz nawet spłacone, nawet jeszcze nie wiem, ale powodują, że zaburza się cały nasz system, cały nasz biznes, który sobie w tej chwili analizujemy. I mogę się założyć, moi drodzy, że też u Was były takie sytuacje, kiedy taka sytuacja też Was spotkała tak naprawdę. Więc dajcie znać w komentarzach, czy też mieliście takie sytuacje, kiedy Wasza firma, może też Wasze życie osobiste, czego Wam absolutnie nie życzę, zmieniło się pod tym kątem, że po prostu znaleźliście się w sytuacji, Można powiedzieć trochę patowej, trochę takiej bez wyjścia, szachmat po prostu. Tu nie chodzi o to, aby, wiecie, się rozczulać nad sobą, aby się żalić, że coś nie wyszło. Absolutnie, zobaczcie, po mojej minie widać nawet, że jestem lekko zgaszony, ale i tak perspektywy tego, co mogę jeszcze zrobić, są daleko idące i pozwalające mi myśleć, że na pewno wyjdę z tej całej sytuacji obronną ręką. Nie wierzę w to, że nagle wszystko się zmieni i Kamil po prostu będzie miał załamanie albo depresję. Absolutnie. Chciałbym Wam pokazać w ten sposób, że nawet w momencie, kiedy normalny człowiek, którym też ja jestem, mógłby się poddać, rozłożyć ręce, zamknąć firmę, spłacać potem kredyt i żyć całkiem inaczej, to ja chciałbym Wam pokazać, że będzie całkiem inaczej. Ja pokażę Wam w tym momencie, w najbliższych dniach, tygodniach, miesiącach, że te sytuacje po prostu się dzieją, się wydarzają i my musimy po prostu im sprostać.